Dzień dobry wieczór. Moi drodzy, krążą słuchy, że wciąż interesuje Was temat oczyszczacza powietrza i że jeszcze nie zdecydowaliście się na model dla siebie. W związku z tym dziś przedstawię Wam oczyszczacz Sharp UA-HD40E-L Plasmacluster. Zostawcie suba i kliknijcie w dzwoneczek, a zaczynamy tuż po intrze. To niepozorne urządzenie jak na swoje możliwości pobiera ekstremalnie mało mocy, zaledwie 19 W, co przekłada się na niskie koszty użytkowania. W oczyszczaczu Sharp Plasmacluster zastosowano trzy filtry. Wstępny, wychwytujący największe zanieczyszczenia, HEPA, odpowiedzialny za m.in. odfiltrowanie pyłków, co jest szczególnie ważne dla alergików, filtr węglowy usuwający szkodliwe gazy czy nieprzyjemne zapachy oraz filtr nawilżający, ale o nawilżaniu już za chwilę. Dzięki systemowi czujników nawilżania i temperatury Sharp Plasmacluster obsługuje się sam, stale monitorując jakość powietrza oraz wilgotność i automatycznie dostosowuje tryb pracy do jego parametrów. Jedno uzupełnienie zbiornika na wodę daje nam 5 godzin intensywnego nawilżania, nawet do 650 ml na godzinę, co przekłada się na lepszą kondycję chociażby skóry czy układu oddechowego. Kadr, czyli współczynnik skutecznego oczyszczania powietrza, w jego przypadku wynosi 216 m3 na godzinę, pozwalając na sprawne oczyszczenie np. kawalerki czy większego salonu lub sypialni o powierzchni 26 m2. A i nie musicie przejmować się hałasem. Poziom generowanego dźwięku to ledwie 23 dB, dzięki czemu jest niewiele głośniejszy niż szept. Mamy tu 6 trybów pracy, a jednym z nich jest polen skupiający się na zanieczyszczeniach w postaci pyłu, kluczowy dla alergików. Pozwolę sobie wspomnieć o jeszcze jednej funkcji, którą chwali się firma Sharp. W skrócie plasmacluster to jonizowanie powietrza, jak tłumaczy sam producent. Duża ilość urządzeń elektrycznych sprawia, że powietrze w naszym otoczeniu nabiera szkodliwego, dodatniego ładunku. Oczyszczacz Sharp dzięki wspomnianej technologii nie tylko pozbawia powietrza wspomnianego ładunku, Wytworzone przez niego jony otaczają zarodniki grzybów i niszczą ich ściany komórkowe, zabijają drobnoustroje czy też niwelują nieprzyjemne zapachy. Sharp Plasmacluster to urządzenie, które pozytywnie wpłynie na stan powietrza w Waszym mieszkaniu, co bezpośrednio przełoży się na Wasze zdrowie oraz samopoczucie Wasze i Waszej rodziny. Link do urządzenia na stronie Media Expert znajdziecie jak zawsze w opisie filmu, a teraz trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!